Drugą lokatę na rzecz Rune Holty. Teraz właśnie przyspieszenie Rune Holty, który tam zaatakował z czwartej pozycji i, i ostatecznie przywiózł bardzo cenne dla siebie dwa punkty. Wyścig szesnasty kończący czwartą serię startu wszystkich uczestników. Znów mocna, znów ciekawa obsada i znów bardzo ważny wyścig dla Janusza Kołodzieja. I z pierwszego pola startowego w kasku czerwonym pojedzie Kenneth Bjerre, ma na swoim koncie pięć punktów. Drugie pole startowe to Janusz Kołodziej, sześć zdobytych oczek. Dobrze byłoby, aby dorzucił trzy. W kasku białym z trzeciego pola startowego będzie Gizatulin, pięć zdobytych punktów. I w kasku żółtym Laukkanen, jeden z czołowych zawodników tego turnieju, zawodnik, który do tej pory zdobył siedem punktów. A więc tu na pewno walka niesamowita będzie o każdą lo- wyższą lokatę, o każdy punkt. Każdy z tej czwórki nie stracił jeszcze szansy na wywalczenie awansu. W kasku czerwonym Bjerre, w niebieskim Kołodziej, w białym Gizatulin, żółty Laukkanen. Prowadzenie obejmuje jadący w kasku czerwonym Bjerre. Tu znów ciasno, znów trochę walki w kasku białym. Prowadzenie obejmuje Gizatulin. Gizatulin, gdzie jest Janusz Kołodziej? Janusz Kołodziej dopiero na trzeciej pozycji. Laukkanen, Laukkanen, zawodnik jadący w kasku żółtym, na czwartym miejscu. Fin. Czyżby Fin miał w tym wyścigu stracić szansę na walczenie awansu? W dalszym ciągu na prowadzeniu jadący w białym pokrowcu Gizatulin. Gizatulin, jeżeli wygra, będzie miał tych punktów osiem i wciąż będzie się liczył w walce o miejsce w czołowej piątce. Patrzymy na Janusza Kołodzieja. No niestety, znów nie najlepszy występ żużlowca Unii Tarnów. Po tym wygranym, zwycięskim wyścigu z Hansem Andersenem wierzyliśmy, że wszystko jest w porządku, że Janusz jest już w pełni sił. Na pewno Janusz Kołodziej odczuwa skutki tego kolejnego upadku w starciu z Antonio Lindbeckiem. Tu jednak bez szans na pewno na zdobycie trzech punktów. Czy będzie w stanie zdobyć przynajmniej dwa? Walka z Finem Laukkanenem, ale Laukkanen także świadom ogromnej szansy jedzie na drugiej pozycji, jedzie po dwa punkty. No niestety, niestety nieudany wyścig Janusza Kołodzieja. Wygrywa w tym biegu w szesnastym Rosjanin Gizatulin. Czas zwycięzcy siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery setne sekundy. Dopisujemy mu trzy punkty, ma tych punktów osiem. Drugi na mecie Fin Kai Laukkanen ma tych punktów dziewięć. Trzecia lokata dla Janusza Kołodzieja i po czterech startach tylko siedem punktów. Ewentualne zwycięstwo w ostatnim wyścigu może mu dać jeszcze szansę na wywalczenie awansu, ewentualnie na start w jakimś dodatkowym wyścigu barażowym. Traci chyba tą szansę Kenneth Bjerre, na pewno traci, nie zdobył żadnego punktu, po czterech startach ma pięć zdobytych oczek i nawet ewentualne trzy nie zapewnią mu miejsca w finale.
Cieszą się w parkingu przede wszystkim reprezentacji Rosji. W tym wyścigu świetnie pojechał przecież Denis Gizatulin. Popatrzmy raz jeszcze, w kasku niebieskim z drugiego pola startujący Janusz Kołodziej niestety przegrał ten start. W kasku żółtym Laukkanen, on przez moment także na czwartej pozycji. W kasku czerwonym prowadzenie obejmuje Kenneth Bjerre, ale szybciutko Kenneth Bjerre straci to prowadzenie najpierw na rzecz Janusza Kołodzieja. Tu wydawało się, że dobra, świetna jazda znów tarnowskiego żużlowca. Niestety teraz fantastyczny atak startującego w białym pokroszu Denisa Gizatulina. Janusz Kołodziej spada na trzecią pozycję i na tym właśnie miejscu przyjedzie do linii mety.